Nie, w nią to się dopiero będziesz transformować. A co, na, co jeżeli na końcu ta dziewczynka stanie się tą starą babą?
Może. I się wszystko zapętli.
Jest bardzo popularny motyw w sumie ostatnio w, w grach.
Mm.
Pętla.
Dobra, kończymy to.
Może ci magnezu brakuje.
Może mi brakować, bo w sumie...
Chcesz sobie zjeść jakiś magnes?
Może. Hmm.
Okej, ona jest tam u góry teraz.
Mhm.
A, pobiegnę za sofę. Ha, you ask uh, if I want your sub and why I have no subs. Uh, that's because I have no partnership with uh, Twitch, so you cannot sub me.
Not yet.
Not yet. Yeah.
We have to be patient and all will be good and great, yo.
Mm, to be honest, the, the only um, the only thing we have to uh, achieve is uh, um, the number of streams uh, at the thirty day, days period.
Achieve?
So <clears throat> this is the fourth one. So we, I have uh, do three more uh, streams at this month, um, and the end of the month uh, we probably we have a um, probabil probability. No, uh, we have an option of a, a subscription on this channel.
Yep.
Ciekawe, jak to jest na tych portretach przy schodach. No właśnie, jakby do...
Hmm.
Ja tak mówiłem, że może to jest ta właśnie starucha w tym kapeluszu, ta, ta, ta najwyższa, najstarsza. Może jakaś nasza siostra i może my jesteśmy tą ostatnią. Ta, co ma wydarte, wydartą twarz na zdjęciu.
Tak. Mm.
Saskia proponuje ci mag magnes neodymowy do zjedzenia. Będziesz miał więcej magnesu.
O, okej. Nie pomyślałam o tym. Jej. <laughs> Czyli to ze spaleniem kotary to nie jest to.
No nie, nie. Tak, idealnie.
Mhm.
Czekolada gorzka polecam, akurat lubię. Według fabuły w intro ta dziewczynka weszła tutaj jako challenge.
A właśnie, bo to było to, to intro, tak, że ona tu weszła.
Więc, więc raczej nie ma jej na zdjęciu.
No, to nie miałoby sensu. Ale hej, są dwie dziwne kołyski, które się ruszają w piwnicy, więc to może to te dziewczynki są. Dobra, teraz mamy klucz do pozytywki. Ona jest u góry akurat idealnie nad nami. Słaby temat.
Kamil, nie mogę się doczekać grzańca od ciebie. Mm. <laughs> Bez kitu.
A jak będziesz go serwował, to musisz robić takie <laughs> taki grzaniec tutaj <laughs> dla państwa mam. O shit, naprawdę? Nie, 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 nie.
Zdążysz?
Mm, powinienem.
Chyba nie.
No, muzyka chyba się zapętla. Tak, no.
Mm. Bardzo dziękuję. Keps był przepyszny. Był bardzo dobry.
Jeszcze raz.
Te odgłosy brzmią jak trap jakiś. Um, moje?
<laughs> Nie, w sensie ta muzyka, nie?
<laughs> Już myślałam, że moje. <laughs> Nie jestem trapem.
Nie jest. <laughs> Słuchajcie, nie mogłabyś być i urodzić dziecko.
Kurwa, no tak. Ale twój beat też spoko, dzięki. <laughs>
Tak, można się fajnie przemieszczać.
O Chryste. Jak dobrze jest zjeść.
Nie, po śmierci zaczynasz grę od samego początku. Ona nie jest zbyt długa, nie? Bo to jest taka metoda prób i błędów po prostu. O, świetnie, te drzwi. E, metoda prób i błędów po prostu ta gra. Mm. Ale tak, zaczynasz od samego początku, nie ma tu żadnych checkpointów, nic.
No. Dobra, no to w takim razie myślę, że ten. E, Cicia nic od nas nie dostała, ale może damy jej saszetkę potem.
Mhm.
Bo jest zawiedziona, widzę. A też nie powinno się kotom dawać podobno przetworzonego jedzenia, więc no. Jakie to było dobre, papi!
Cykam się. Nie wiem, gdzie ona jest.
A, czyli jednak też się boisz.
Próby i błędy na dwie i pół godziny. Ale, no, żeby nie dopadnie. Ale wiecie co? <clears throat> Sorry. Możesz nalać jakiejś wody albo coś.
Tak, tak, tak. No.
Stare gry tak się właśnie robiło. Że wiecie, te gry miały wyśrubowany poziom trudności, ale były krótkie i po prostu chodziło o to, żeby w kółko i w kółko ją przechodzić. Chyba najbardziej takim znanym przykładem najbardziej znanym przykładem jest Król Lew, który miał mega wyśrubowany poziom chyba drugiego albo trzeciego levela. Po prostu nie szło tego przejść w ogóle, nie? Ale jak się już to zrobiło, to się okazało, że gra można, grę można przejść w dwadzieścia minut, całą. Tak, to jest gra na piętnaście minut. Jak wiesz wszystko od początku i ci świetnie pójdzie, no to tak.
Można się potem pobawić w jakieś speedruny. Proszę, tutaj masz w takim, w takiej bardzo ładnej szklance. Ciekawe od kogo.
O.
<laughs> Proszę bardzo.
Dziękuję, dziękuję. Ciekawe, co to jest na tej szklance.
Co nie?
Ja specjalnie podniosłem tak do góry.
Jaka piękna szklanka.
No, to jest zapalara.
A to, co ja oglądałem, to było dwie i pół minuty speedrun. No tak myślałam, że da się tak to przejść, ale to już jak się wszystko będzie wiedziało, nie?
Mm. A żeby to zespeedrunować, to też musisz cały czas biegać i mieć szczęście po prostu.
Uwaga, uwaga, uwaga. No to już było słychać, że ona idzie.
No tak, dobrze, w porządku.
No.
Po tytułach filmów na YouTube to to ma kilka <laughs> zakończeń niby. What?
Co ty gadasz? O, o.
Wraca, no.
Uwielbiam to. Potem ta gra jest zjebana! <laughs> Sam zjebałem, ale ta gra jest zjebana.
No oczywiście, że tak. No, no już bez przesady.
No, za, za szybko. No dobra.
Profesjonalny, kurde.
Czyli zrobiłeś to specjalnie, żeby się popisać.
Tak, no już wiedziałem, że działa, bo już tak zrobiłem raz, więc...
Cwaniaku.
Dobra, idziemy na dół.
Mój Boże, i teraz będzie ten straszny moment.
W sumie to ta zapalniczka już mi potem nie jest potrzebna. Wystarczy, że zrobię... Aha, tylko że jak zrobię tak, to mogę mieć problem z podniesieniem książki. Więc może jakby to wywalić w tą stronę. Czekaj.
Ty, już jest dwudziesta druga, myśmy powinni kończyć.
Co, co, co? Dobrze, spokojnie. Wyrzucam. Jest książka. Oh, dobra, to będzie, to będzie ciężkie. X-em tym atakuję, dobra.
Trzymajcie kciuki.
Wyrzucam książkę. Wskakuję, wskakuję.
Spierdalaj.
Come on!
Bardzo się zatrzymujesz jakoś.
No właśnie nie wiem czemu. No dobra, tutaj już ten. Tu mam przygotowany przycisk, znaczy ten, palec na atak. Jest! A no tak, ona powiedziała w pewnym momencie, że ona nie nienawidzi. Cały czas biegnę w prawo jakby co. O!
No brawo!
Udało się!
Brawo, Maćku, udało się, jest!
Nice! Nareszcie. O!
Fuck.
<laughs>
O kur...
O nie. <laughs> No nieźle. Ale hej!
Fucking shit.
Dało się skończyć grę, to jest najważniejsze.
Wszystkie włosy mi wszędzie stoją. O, po prostu zobacz, widzisz to?
Tak, no faktycznie.
Ja pierdzielę, ale się zesrałam.
Włosy ci na kocie stanęły.